Cześć, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj zapraszam na kolejny odcinek z cyklu Otwieramy. Zaczynamy otwieranie. Oczywiście mam moje standardowe nożyczki. Odkładam część paczek i zaczynamy od pierwszej. Może być taka płaska. Tutaj mam napisane, że są to naklejki. Zaraz zobaczę, jak one wyglądają. Powiem Wam, że ja trochę tych naklejek ostatnio zamawiałam. Szczególnie do mojego... Ojejku, jejku, coś przecięłam. Szczególnie do mojego Happy Plannera, to znaczy nie Happy Plannera, Miss Plannera. Ojej, trochę niestety przecięłam. Widzicie, uszkodziłam te naklejki, ale to nic. Zaraz zobaczymy, jak one się prezentują. A, ocięłam tylko jakby taką, może nie tekturkę, ale taki papier, który okalał, że tak powiem, te naklejki. I naklejki wyglądają tak. Właśnie można je sobie do kalendarza wkleić, coś tutaj, nie wiem, zapisać, okleić taką rameczką, będzie to ładnie wyglądać. Różne naklejki. Myślę, że... O, tutaj są z tej strony. Myślę, że są całkiem ładne. Dobra, przechodzimy do kolejnej paczki. Już teraz muszę być bardziej ostrożna. I tutaj też mam taką w miarę płaską paczkę. Spróbuję tak z samego brzegu ją otworzyć. Coś mi dzisiaj nie idzie. O, i tutaj mam kolczyki. Kolczyki takie kółeczka, niby srebrne. Natomiast, no nie wiem, wątpię, żeby to były srebrne kolczyki, aczkolwiek powiem Wam, że ja się tęskniłam, może to jest złe słowo. Kiedyś nosiłam takie kolczyki i stwierdziłam, że sobie kupię, że to może fajnie wyglądać, podobają mi się, no i dlatego sobie zamówiłam. One naprawdę nie były drogie. Oczywiście postaram się Wam wkleić wszystkie linki na dole, jeżeli jeszcze będą te wszystkie aukcje dostępne. Ok, następna przesyłka jest już taka bardziej gruba. Podejrzewam, że jest tu po prostu lakier do paznokci. Więc zobaczymy. Tak, jest to lakier. Zobaczcie, jest tak zabezpieczone jeszcze dodatkowo folią. Czasami przychodzą w takich gąbeczkach. Tutaj mamy tylko folię, ale zabezpieczenie jest w porządku, ponieważ i tutaj mamy też bąbelkową folię w środku koperty. Więc otwieram. I jest to Bling. Kolor 51 to powinien być taki szary. Jak najbardziej piękny szary kolor. Zobaczymy, jak będzie się prezentował na paznokciach. Więc to jest następna paczka, już trzecia. Teraz mamy czwartą paczkę i powiem Wam, że tutaj to ja nie wiem, co jest. Jest bardzo dobrze zabezpieczona, mimo tego, że ta jakby koperta, to nawet nie jest koperta, tylko to jest folia, ale jest w środku to wszystko zabezpieczone gąbeczką. Więc folię odkładam. Tutaj rozcinam.
Żeby mi się wszystko ładnie wyjęło. I tutaj mam długopisy. <laughs> To też taki gadżet, który ładnie wygląda, ale ponoć te długopisy również bardzo dobrze piszą. Dlatego też zdecydowałam się je kupić. Szybko spróbuję wyciągnąć. Wiem, że trochę szeleszczę, ale chciałabym Wam je pokazać, jak one wyglądają. Tak się prezentują. Są takie różne wzorki. Będą bardzo fajnie wyglądać w notesie. Ja mam akurat takie miejsce na długopis, to będę mogła sobie zmieniać <laughs> te długopisy. Oczywiście będę musiała posprawdzać, czy ładnie piszą, ale słyszałam, że są bardzo dobre, że piszą cienko. A ja takie długopisy lubię najbardziej. No, są urocze. A kosztowały chyba 7 zł za te wszystkie, więc niedużo. I ostatnia paczka. Wczoraj tą paczkę wyciągnęłam ze skrzynki. I no i właśnie, są to gąbeczki do makijażu, natomiast są bardzo małe. Ja nie spojrzałam na rozmiar i one są naprawdę malutkie. Natomiast myślę, że się nadadzą do korektora, wiecie, do takich drobnych poprawek makijażowych, więc myślę, że nie jest źle. Jedna jest dla mnie, druga jest dla mojej przyjaciółki, więc <laughs> będziemy sobie te gąbeczki testować. No i to by było na tyle. Koniecznie dajcie mi znać, co sądzicie o tym filmie. Czy może jakieś rzeczy Was zainteresowały? Jeżeli tak, to zajrzyjcie do opisu, tam będą linki do poszczególnych produktów. Zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału, jeżeli oczywiście tego nie robicie. Zapraszam do kciukowania, żebym widziała, że lubicie serię Otwieramy. No i do zobaczenia w kolejnym filmie.